Od y, piątku, od godziny osiemnastej cały czas trwa impreza. Otwarte Mistrzostwa Śląska w padlu, pierwsze. Wzięło udział przeszło czterdzieści par z różnych regionów Polski, z Warszawy, z Krakowa, ze Stalowej Woli.
Chorzów w ogóle przyjął nas fantastycznie, tutaj są przemili ludzie, bardzo sympatyczni, w ogóle fantastyczna atmosfera i klimat tego turnieju, więc mam nadzieję, że będę mogła jeszcze przyjechać i zagrać tutaj kiedyś.
Nikola bardzo dobrze grała w decydujących momentach, a ja tam starałem się wykańczać, co się dało i
Jakoś poszło.
Niestety ja przegrałam, kolega wygrał, emocje były do samego końca, w sumie wyrównany mecz, bo wynik był sześć cztery, sześć cztery dla wygranych, ale grało się naprawdę super.
Tak, bardzo zacięty mecz.
Zostało rozegranych przeszło ponad sto meczy. Rodzinnie, przyjemnie i się bawimy wszyscy razem w własnym gronie.
Ja mogę powiedzieć za siebie, że zagrałem dziesięć meczy już i <laughs> jestem trochę zmęczony. Poziom jest super, dużo niespodzianek, e, sporo fajnych meczy, no trzy turnieje.
Tak.
Bogusia wygrała w kategorii kobiet, także gratulacje.
W kategorii kobiety udało mi się zająć pierwsze miejsce.
E, no trzydzieści dwie pary kategorii Open, chyba siedemnaście u kobiet, szesnaście, także super, rewelacyjny turniej. No.
Każdy, każdy, każdy może w to pograć, czy amator, czy profesjonalny tenisista, bo jednak więcej wymian, niezależnie od poziomu gry.
To jest fajne w padlu, że mo- mogą grać osoby, które grały w tenisa, grały w squasha, nie grały w nic, bo nie wymaga to aż takiej dużej kon- koordynacji ruchu, kondycji, więc sport dla wszystkich.